Witamy na stronie B. Tematem dzisiejszego odcinka jest Elvira, Mistress of Dark z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Gra z pogranicza role-playing, przygodówki utrzymana w klimacie horroru. Podziwiać wdzięki pani Elwiry będą Marek Pańczyk, Hubert Studniarek,
Cześć, hej.
Cześć.
Michał Labocha.
A ja będę grał.
I ty będziesz grał, tak. I ja, czyli Marcin Kiendra.
Ja będę grał. Chciałbym uprzedzić wszystkich purystów językowych, a w szczególności filologów języka angielskiego, że będziemy mówić Elvira.
Dokładnie, tak jak się mówiło zawsze.
Dobrze, Elvira, tak.
Dokładnie tak.
Zawsze była to dla nas Elvira, a nie Elvira.
I co nam zrobicie?
No bo w Polsce graliśmy.
Dobra.
Tak, graliśmy w Polsce, z Polska Elvira.
Słuchajcie.
Tak. Z Kołobrzegu.
Panowie, Elvira, całe to uniwersum zaczęło się od takiego show telewizyjnego i filmów z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Marek tam coś wygrzebywał na ten temat.
Marek oglądał.
Znaczy nie, no ja nawet pamiętam kiedyś jeszcze, że... Bo to Elvi, Elvira, czy tam Elvira, Elvira, to jest, wiadomo, następna postać, która się pojawiła, którą poznaliśmy tam w sumie na początku lat dziewięćdziesiątych, dlatego, że była gra komputerowa, a w, w czasach w Stanach Zjednoczonych, tam gdzie była cywilizacja, popkultura, no to Elvira to był cały symbol tam lat osiemdziesiątych, który się pojawiał w gadżetach, w, w jakichś tam przebraniach halloweenowych i innych, a wszystko się właśnie zaczęło od tego, że...
Czekaj, były jeszcze pudry i tusze do rzęs.
No tak, no właśnie, mnóstwo rzeczy, a to wszystko się zaczęło od tego, że właśnie ona prowadziła taki program, w którym były wyświetlane filmy klasy B, horrory klasy B. Ona była takim jak, jak szkielet z opowieści skrypty, który się co pewien czas pojawiał i opowie- zaczynał jakąś, jakiś horror przedmową taką swoją. I ona tak samo się pojawiała, otrzymywała jakiś telefon czasami, tam były jakieś takie bardzo kiczowate dowcipy e, związane właśnie z mrokiem, z gotykiem. E, no i zapowiadała kolejny film, tak? No i oczywiście ona głównie prezentowała, wiadomo, pojawiała się w tym filmie dlatego, że miała urodę, miała dużą inteligencję, e, wiedzę, prawda?
I co trzy głowy to nie jedna.
Dokładnie. No i, i, i dlatego, dlatego tak dobrze sprzedawała w ogóle, w ogóle ten serial. On się chyba tam nazywał, z tego co pamiętam, Movie Macabre, o tak. E, I to był jej taki w sumie i debiut i jak zdobyła popularność, tak? Bo sobie Amerykanie, tam głównie pewnie nastolatki oglądały e, ten, ten serial regularnie,
I Hubert.
I ja.
regularnie.
Że jeszcze, żeby ten, dopełnić kronikarskiej, ten aktorka, która grała Elwirę, nazywała się Cassandra,
Peters.
Nazywa się Cassandra Peterson.
Cassandra Peterson.
Mhm. Tak.
Obecnie lat sześćdziesiąt cztery.
Tylko ten, ona Nie mówię tego w złej konotacji.
Hi, I'm Elvira. Honey, I'd do anything to get...
O, czekaj, pani mówi teraz.
Pani Elvira się nazywa, czyli Cassandra.
Super stamplowany fragment rozmowy.
Chciałem tylko powiedzieć, że, że do dzisiaj
Przerwę, tylko tu jest bardzo ważny ten animacja biustu, tak? To było bardzo kluczowe w tej
Tak, jest wyjątkowo
Tak, tak.
scenie.
powtarzalna.
Przepraszam.
Jest wyśmienicie zrobiona.
istotne to, co mam do powiedzenia. Skupmy się na piersiach. No to była gruba rzecz w tamtym, jak się miało tyle.
O, dobrze to nazwałeś.
Ta gra, ta gra była od piętnastu lat. Na...
Chciałem powiedzieć, że do dzisiaj, szukając jakichś ciekawostek, znalazłem, jest to dzisiaj czynny sklep z merchem z, z tego całego, no, po, pozwolę sobie nazwać uniwersum.
Mhm. I, i tak naprawdę kluczowy, taki apogeum jej popularności to był właśnie wyprodukowany film fabularny, już taki pełnometrażowy. E, tak, w osiemdziesiątym ósmym e, Mistress of Dark, czyli dokładnie tak jak się będzie gra nazywała. E, film jest, film po latach dopiero nadrobiłem. E, wtedy zdobył bardzo słaby, chyba to ma czterdzieści siedem procent.
On był zresztą do Złotych Malin nominowany.
Tak, był nominowany, tak, do najgorszy, najgorszą aktorką.
I aktorka też.
Mia, mia, została tam, czy ona była nominowana na najgorszej aktorki.
Mhm.
Natomiast dzisiaj on jest, no, bardzo ciężko go obejrzeć i, i to nie, i wtedy też mogłoby, musiało być ciężko.
Ja próbowałem.
Ale można popatrzeć na parę wypięć pani.
Tak. Tak, tylko tak naprawdę chodzi o to, żeby na nią popatrzeć. Szczególnie, że no, film jest tak zrobiony, że ona cały czas taka jest ba- bardzo prowokacyjna, zresztą tak w serialu też była.
A wiecie, że była też druga część filmu w dwa tysiące drugim roku chyba.
Tak, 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 to dojdziemy do tego. Natomiast film, jeszcze tylko skończę, jest bardzo taki kiczowaty, ale w złym znaczeniu tego słowa. To nie jest takie kiczowate, że to jest fajne, tylko naprawdę jest to nudne i siermiężne, właśnie takie siermiężne, prymitywne, już masakrycznie jest ten dowcip.
Siermiężny taki. Tak.
Co więcej, nie, co więcej, to jest bardzo ważne, jak dojdziemy do gry, że twórcy zrobili po prostu niesamowitą rzecz z tak głupiego filmu, bo film bardzo mało rzeczy, które są w grze, to są w filmie. Po pierwsze, nie ma zamku, tylko jest taka wielka rezydencja, posiadłość. Po drugie, głównie epizody to nie są jakieś potwory, walka z potworami, tylko przede wszystkim jest z ludźmi, dyskusje, um, głupie dowcipy i, i tak, taka nuda.
Kwestia budżetu.
Taka nuda po prostu. I na sam koniec dopiero pojawia się parę akcentów bardziej mrocznych i, i też tak się receptura, tak? Bo głównym tam elementem i gry, i filmu jest zdobycie e, takiej znanej tam nie księgi zaklęć, tylko takich receptur, które eliksiry można wtedy tworzy, wytwarzać i tym samym różne magiczne jakieś tam zaklęcia. No i później w dwa tysiące pierwszym, tak jak mówił Marcin, pojawiła się, pojawiła się druga część, której nie obejrzałem do tej pory, ale
Dobra, słuchajcie. Ale jest równie zła podobno.
no, niskobudżetowy jest to najbardziej.
Tak. Dobrze, słuchajcie, przejdźmy może do tego, jak wygląda ekran gry, sama gra.
Cassandra Peterson.
O, widzę, że tam Michał już ktoś ci Mieczem macha. O, to jest element walki, mamy pokazany.
Bo tak, bo w grze głównie chodzi o, z tego co pamiętam, ona nas prosi o pomoc w oczyszczeniu tego zamku z tych wszystkich.
Tak, i z takiej złej czarownicy, która tam
Tak.
To jest jej stara
rządzi.
Zależy od kogoś, to
prababka Emelda.
Hmm. Czekaj, bo tu Michał się stara coś, widzę, nie, przeżyć, żeby nie było <laughs> powtórnego,
Nieskutecznie, nieskutecznie.
Co ciekawe, ta walka jest bardzo trudna.
powtórnej rozgrywki.
<laughs> Trzeba wymagać.
jest, bo ja próbuję blokować, parować, ale nic z tego nie wychodzi.
Nie, bo musisz, bo ty musisz, wiesz, jak robić. Jak on uderza za głowy, ty musisz właśnie wych...
No musisz górnym, a jak z...
Tak.
Raz jednym, raz drugim.
Tak, co jest, wymaga dużego wyćwiczenia, żeby wychwytywać.
Bo chodzi o timing, nie też.
Tak, tak, tak.
Ale spójrzcie, w ogóle ta gra była brutalna, przecież tutaj krew sika,
Natomiast
O, powiedziane.
a jakie są sceny przede wszystkim śmierci głównego bohatera, prawda?
słuszna uwaga.
Zero skilla, panowie, mam niestety.
Tak naprawdę w dziewięćdziesiątym pierwszym roku dla nas z Hubertem, jak my pamiętam, graliśmy, to było, nie było, nie było gorszej, bardziej brutalnej gry wtedy.
O, skończyła się animacja.
Nie było.
Przecież tam są tak, jest podcięcie gardła, jakieś otwarcie czaszki, wydłubanie oczu. Jest moja ulubiona scena, czyli ugotowanie głowy w takim wielkim garze, jak się gdzieś tam zajdzie do kuchni.
Do kuchni, tak jest.
Tylko znaczy, że to jest e, protoplasta z gatunku survival horror.
Wydłubanie przez tak.
Ja strasznie to lubię. O, proszę.
O, proszę.
O, tak.
Po prostu z Hubertem pamiętam, jak dzieciaki tam, ile, czternaście lat mieliśmy wtedy, po prostu uuu, czy tam trzynaście, ale się cieszyliśmy.
No, dobra.
Tak.
No to
No właśnie dla tych scenek się też oglądało tą grę, prawda?
Resident Evil czy, czy, czy do Fantasmagorii, do, do dwóch moich dwóch ulubionych tytułów, jeśli chodzi o e, właśnie ten gatunek. No bo to tak troszeczkę, to, to, ta Elvira to, to ona jest tak, takim miksem, bo ona i troszeczkę tego survival horroru i co mamy, i R P G,
No i przygodówka, bo zbieranie przedmiotów jest.
i przygodówkę.
Dla mnie jest to przygodówka z elementami R P G, które objawiają się tylko i wyłącznie tymi statystykami na ekranie, a tak naprawdę te statystyki niewiele znaczą, według mnie, taka jest moja opinia.
Tak, to jest taki...
One się tam niby podnoszą w czasie walki, ale
A właśnie chciałem się zapytać, czy coś tam się zmienia w tych statystykach, czy to jest...
tak, każda wygrana walka podnosi tam jakąś część statystyk mhm. i łatwiej się uderza, silniej i, i tak dalej. Natomiast głównie chyba to jest taki, taki, taka horrorowa przygodówka.
Tak, to bardziej do e, tych er pe gów to zbliżało to, że wtedy był Eye of Beholder, Dungeon Master i to chodzenie po prostu, wiadomo. Z, tak, tak, to, to, to bardziej to pod...
Tymi strzałkami, prawda? To, to było popularne. Ale to menu po prawej stronie, te komendy, to są ewidentnie wzięte z przygodówek, bo jest bardzo, bardzo są rozbudowane tam.
Przygodówkowo, tak.
<clears throat> Dzisiaj to jest wręcz nieprawdopodobne, żeby gra tak wyglądała, prawda? Żeby było tyle tych menusów, opcji.
I tak samo po środku y, ten, wyposażenie, ekwipunek, tak? E, przedmiotów też typowo przygodówkowy rzecz.
No oprócz wersji tej, co mówimy, czyli Amigi i Atari S T, była wersja na Commodore sześćdziesiąt cztery, która też się bardzo udała, ale miała skopany system ładowania, bo z tego co przyglądnąłem się, to tam stacja dyskietek non-stop coś doczytuje, albo czy prosi o obrócenie dyskietki, czyli walczysz w połowie walki, please insert disk dwa.
Tak, tak. W sumie, w sumie dopiero to doświadczyliśmy tego samego przed chwilą.
No, no coś takiego, tak, ale jeszcze w gorszym wydaniu.
Ale szacun, że to wyszło na Commodora.
Możesz pójść...
Ale wygląda też bardzo ładnie, trzeba przyznać.
Michał, możesz pójść tam do Wilkołaka, żeby ci od razu pożar, będzie od razu następna fajna scenka na koniec. On jest tam w, stajni, w stajni, od razu po prawej stronie. Co do Commodore sześćdziesiąt cztery?
Czekaj, to jest w stanie tam, gdzie ten taki gość jest przygnieciony drzwiami. Tam jest taka scenka, pamiętam, i <laughs> ona wywarła na mnie wrażenie, bo
Tak.
Idziemy.
ten gość leży, jest przygnieciony drzwiami, ma rozerwaną tętnicę i tam takie glisty łażą po nim. <laughs> To jest niesamowite, że w tej rozdzielczości się udało coś takiego pokazać.
Tak, tak. A.
Wiem.
E, bo właśnie jeszcze mówiliście o Commodore sześćdziesiąt cztery, no to jest oczywiście to niesamowite, że Commodore, to już wiele razy mówiłem w poprzednich podcastach, dostawał to drugie, drugie życie, że naraz gra czysto szesnastobitowa z nowej epoki pojawiła się na ośmiobitowym komputerze i dało się w nią grać.
Tak, i nawet to intro było trochę, trochę uproszczone, ale było.
Tak. To był już taki mas- masakryczny, wyniszczający cios na przykład dla Polski, w Polsce konkurenta, czyli Atari małego, że no takie coś się może pojawić na Commodore sześćdziesiąt cztery, to w ogóle nieosiągalne.
I tylko na dyskietce, bo na taśmie to w ogóle nie było mowy, żeby ta gra się pojawiła. No była zbyt obszerna.
No to ile to było? Pięć dyskietek na Amidze? Nie, nawet nie pamiętam dokładnie.
Pięć.
Mm.
Wiem, że druga część na Commodore sześćdziesiąt cztery, która też została wydana, to są już dwie dyskietki. Albo trzy nawet.
Tylko?
No, dwustronne, <laughs> także było obracane.
Aha, okej. No ja sobie przejrzałem wszystkie wersje, jakie wyszły tej Elviry, czyli Amiga, Atari S T, Commodore i P C. Amigowa niestety jest naj, najładniejsza, ma najlepszą oprawę dźwiękową. Ma też te sample na początku tutaj właśnie, gdzie Elvira coś tam mówi. Na P C no to muzyka jest słaba, dźwięki są samplowane, na Atari S T muzyka jest taka jak na Atari S T, na Commodore to, to duży szacunek za to, że, że to wyszło na Commodora i wygląda naprawdę świetnie.
Ale trzeba przyznać, że ta gra i tak ma, znaczy na Amidze teraz jak mówimy, ma zupełnie przyzwoitą tą grafikę, prawda? Bo ona jest taka dokładna ta grafika, jak ten zamek, te takie kamienie na ścianach, tam wszystko jest tak elegancko pokazane.
Nie no. Nie no, wcześniej to był, to był taki top, tak? Taka grafika, no, jedna z, naj, z najlepszych, tak? Ówcześnie. W, taki, w tego rodzaju gier.
To była, to była
Plus digitalizowane postacie od czasu do czasu.
druga gra dewelopera, który nazywał się Horrorsoft. Ich druga gra komercyjna.
Pierwsza Personal Nightmare, która jest bardzo podobna do tej, natomiast e, natomiast widać, że jest dosyć jednak e, jeszcze takim, nie wiem, pierwszym krokiem chyba w ich karierze.
Tak. Jak już jesteśmy przy, przy deweloperze, potem była, wiadomo, Elvira dwójka, potem był sukcesor obu dwóch części, czyli duchowy, czyli Waxworks, którego ja osobiście bardzo lubię.
Nie, ale... Ducho, duchowy, tak.
Ale tam już nie było tej postaci, prawda, Elwiry?
E, w Waxworks nie, nie było.
Wiesz co, ona się chyba... Na, na pewno? Czy ona się gdzieś tam nie pojawiła?
Nie, nie, nie było.
Mogła się... Nie, nie,
Chyba, że gdzieś...
Bo ja już nie grałem w to, więc...
chyba jako mrugnięcie okiem najwyżej, tak.
Tak.
<laughs> Cyca chyba. <laughs>
Moim zdaniem nie.
I tu się trochę, wracając do Waxworks, pluję sobie trochę w brodę, bo no jestem gotowy się założyć, że gdzieś oko jest puszczone i gdzieś Elvira tam się pojawia.
Czekamy na komentarze użytkowników.
Mi się wydaje, że jest jakiś smaczek mały.
Jest na sto procent.
No właśnie.
Do wygrania nasze autografy. E, znaczy ja powiem o Waxworks dwie rzeczy. Pierwsza rzecz jest taka, że e, w środku nocy dzisiaj e, w ramach przygotowania do nagrania przejrzałem sobie walkthrough Waxworks na YouTubie, bo niestety nie byłem w stanie tego odpalić i przejrzałem, i to jest dosyć duże, to jest chyba tam, nie wiem, ze dwie godziny. E, nie widziałem tam nigdzie Elwiry. E, a druga rzecz to jest ciekawostka jeszcze z, z czasów chyba Atari S T. Wydaje mi się, że odpaliłem Waxworks na Atari S T, albo już być może na P C-cie i miałem wtedy monochromatyczny czarno-biały monitor i nie mogłem tej gry przejść, ponieważ nie widziałem niektórych kolorów.
E, jeszcze w jedną ważną rzecz chciałem zaznaczyć z tą grą, co jest chyba naj... dla mnie była bardzo ważna, chyba dla Huberta też, muzyka. To była jedna, znaczy ja zawsze miałem coś takiego jak z horrorami, że mnie bardziej przerażały czasami nie jakieś straszne rzeczy i tylko muzyka. Tak to zbliżało napięcie.
Poczekaj, oklaski dla Michała.
Brawo.
Ale słuchaj,
Wie, wiem, do czego pijesz, Marek, jeśli chodzi o muzykę.
muzyka to jest podstawowe medium w budowaniu napięcia w jakimkolwiek horrorze. I, i wiesz, czasami, jak ja to zawsze mówiłem, nie trzeba pokazać beboka, żeby narobić w portki.
Tak, tak. Mhm. Nie, no tak, tylko tam ludzie czasami bardziej się boi, bo o, zobaczyli, nie wiem, co straszną scenę. A mnie zawsze, zawsze jak już zobaczyłem straszną scenę, to spoko, to już nic było, ale ta muzyka doprowadzająca do tej, do tej strasznej akcji, nie, nawet nie gra kom- kamerą, tylko muzyka.
Mhm.
Mogłem zamknąć oczy, ale kurde i tak się bałem.
Ale ta gra jest, ta, ta muzyka jest taka amigowa, typowa. Nie pomyliłbym z innym komputerem tej muzyki.
To, to, to chciałem teraz dodać jedną rzecz. W końcu można to ogłosić całemu światu, naszą przygodę z Markiem i z muzyką z Elwiry. E, pamiętasz, Marek, jak byliśmy jeszcze w liceum i zeszliśmy do podziemi w Elwirze, gdzie chodził taki potwór z kamieniem i powiedziałeś, ty, jak ta muzyka super brzmi na słuchawkach. I ja założyłem słuchawki i zakładając te słuchawki na uszy je złamałem, a to były słuchawki Marka taty, więc szybko je schowaliśmy gdzieś tam na, na regał i później poszedłem do domu. Marka tata wrócił z pracy i powiedział, mmm, chętnie sobie poglądam teraz telewizję, czy posłucham muzyki w słuchawkach. A Marek zamiast zamknąć się, mówił, nie, nie, może lepiej nie. <laughs> Co oznaczało, że od razu Marka tata wziął te słuchawki i o, to złamał. No i była tego drobna afera.
Um, poczekajcie, bo my tutaj cały czas trafiamy na jednego przeciwnika, ale tam było, prawda, kilka tych postaci do ubicia.
No, no. Znaczy oni się różnili tym chyba kolorem.
Kolorami byli tacy mnisi.
Ale był jakiś orzeł, przecież był ten wilkołak.
A, tak, tak.
I
Byli mnisi w podziemiach.
Tak, ale oni byli właśnie do pokonywania bardziej już nie tak zręcznościowo, tylko trzeba było mieć coś, jakiś przedmiot, żeby go...
tak. Trzeba mieć kuszę, żeby pokonać orła, który jak się nie wystrzelił odpowiednio w odpowiednim momencie z kuszy, to wtedy orzeł wydrapywał oczy od razu.
Tak.
To było...
Oj, piękna scenka też była.
Właśnie idziesz do ogrodu chyba. To jest chyba droga do ogrodu.
E...
To jeszcze, jeszcze wspomnę o, o, o deweloperze, bo tam nie dokończyłem. Po Waxworks deweloper zmienił nazwę na AdventureSoft.
O tym mówiliśmy.
I co? I co stworzył?
Znaczy mówisz nie Waxworks, tylko Horrorsoft.
Tak, Horror Soft, Waxworks, zmienił nazwę.
Pierwotnie.
A to był Waxworks, to nawet nie wiedziałem.
Inna muzyka.
Popełnił?
Simon the Sorcerer.
Tak.
Tak jest.
Fajna przygodówka.
Ale w zupełnie innych klimatach.
Kompletnie, zupełnie jak nie ta firma. No teraz się trzeba przygotować, bo Michał zaraz
Orzeł będzie.
Ja wnioskuję o ściszenie muzyki z gry, ponieważ nie,
będzie orzeł.
No. No właśnie, bo z tą muzyką jeszcze był fajny motyw taki, że jak my, bo to nawet jeszcze w podstawówce był, to był koniec podstawówki.
nie słyszę.
E, nie, podstawówka jeszcze.
Tak, czy już liceum? No. Mieliśmy szesnastobitowe w liceum.
Po liceum to się już zaczynał P C, już tak mocno weszliśmy z P C. Natomiast, natomiast tam była fajna akcja z muzyką e, jeszcze, że e, to było takie nietypowe, ale mój ojciec tam miał też ak- akcje takie, że miał tam czasami audiofilskie e, takie zaciągłości i miał du- dużą taką retro wieżę, taką srebrną i duże takie wielkie głośniki. I my z Hubertem właśnie przychodziliśmy po szkole, nikogo nie było.
A to teraz jeśli chodzi o muzykę w takim razie, to, to co mówię teraz to może być jakiś absolutny bullshit, bo znalazłem to na szybko, ale za tą muzykę po części jest odpowiedzialny gość, który się nazywa Gerald Woodruff i to jest gość, który grał z Black Sabbath i z Philem Collinsem i Robertem Plantem. Gdzieś tam okazjonalnie,
No proszę.
Mega pro.
więc
Jest to, jest to, że tak wyrażę
To czuć.
Górna puła.
faktyczny, to to jest, jeśli nie brecisz,
jeśli nie bredzę oczywiście.
Ale nic nie piłeś dzisiaj.
tak.
Jeszcze nie, bo dopiero wróciłem z pracy.
No, no
A w ogóle jeszcze taka akcja, bo jedynka właśnie nie miała tego klimatu filmu, bardzo dobrze, czyli cały czas się czuło, że to dzieje się tak naprawdę jakiś w czasach, nie wiem, średniowiecza, tak? Jakichś takich mrocznych. Nie...
Czy Marek, przepraszam, ten zamek, on miał umiejscowienie w fabule, on należał do jakiegoś kuzyna, który tam władał czymś tam.
Tak, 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 ale w film, w filmie jest współ, taka współczesne czasy, nie?
Ale haczyk, koniec, nie? Natomiast no,
Ale właśnie, gra się dzieje współcześnie, czy kiedyś
Ale w filmie są czasy współczesne.
Współcześnie, współcześnie.
tam?
Współcześnie,
Nie, no gra tak, ale tego nie widać, tak? Nigdzie.
Kompletnie chyba.
znaczy to, no nie widać, no masz, jesteś normalnie ubrany i masz, nie wiem, właściwie co masz na początku, plecak.
Bo wchodzisz już prze... Ale nie, no widzisz rycerzy, tak, uzbioranych w zbroję, co prawda jakiś...
jesteś ubrany współcześnie.
Ale cię...
Ale jesteś ubrany współcześnie.
Ale gdzie cię widać tam?
Nie, nie, nie wydaje mi się. No, tu,
Gdzie naj...
Widać się witro.
no tutaj, spójrz.
Znaczy generalnie chodzi o to, że Elvira do ciebie dzwoni i wynajmuje cię, tak, żeby...
Nie, nie, ja wiem, ja wiem, jaki jest, ja wiem, ja wiem, tylko że chodziło mi o to, że już jak przekraczamy tę granicę zamku, to naprawdę wchodzimy w to, że jest to taki tajemnica, mrok, mrok, bo jak przejdziemy do drugiej części, która się zaczyna zupełnie na ulicy, tak,
Średniowiecze takie.
Tak.
gdzie jest płot, gdzie jest normalny dom, budynek, e, gdzie stoją, nie wiem, nie pamiętam, czy stoją samochody, no ale mogłyby stać samochody, więc jest, tak, czyli nie ma w ogóle tam takiego naprawdę e, przeniesienia się w inne czasy, tylko jest, no, jesteśmy tu i teraz, można powiedzieć.
Stoi samochód Elwiry.
W ogóle
Zresztą tam jest przecież akcja w studiu filmowym w drugiej części.
Tak.
Tak, tak, tak.
Tak.
To jest mnóstwo, tak, tak. Mnóstwo takich elementów.
Tak, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o dwójkę, no to to właśnie jest super, że akcja dzieje się w studiu filmowym i ono na skutek tam jakiejś e, przykrej akcji e, wszystkie rekwizyty zamieniają się w prawdziwe, czyli potwory i gra się zapowiada super, natomiast, e, bo chodzisz po tym studiu, nic tam nie ma, jest jeden ciekawy motyw, gdzie, e, gdzie e, spotykasz Indianina, który mówi, że to studio nie powinno zostać zbudowane na, w tym miejscu na dawnym cmentarzu indiańskim, co od razu nawiązuje do
Czy
Poltergeist.
jednego z filmów, tak, dokładnie.
Poltergeist.
E, natomiast później dwie trzecie gry, dwie trzecie gry to jest łażenie po jakichś podziemiach i walka z robakami.
Do,
Może spłycam, ale kompletnie jakoś mi to nie podeszło.
Tak.
e, szacun Hubert, też, bo to przywołałeś mi tym, tym, tym.
Ale ona lepsze oceny miała od jedynki.
Teraz pamiętam, natomiast nie wyciągnąłbym go od razu, to pamiętam, jak mówił o tym cmentarzu.
Hmm. Tak.
Tam się w, w ogóle chyba wcielało w cztery postacie, albo w cztery role był. Chyba kaskader, rewolwerowiec.
Nie, to z Waxworks. Aha, tak, a, a, tak, tak, tak.
To Waxwork.
Możesz wybrać sobie profil taki jakby e, bohatera, tak, w zależności od tego, jakie statystyki on później miał.
Mhm.
Ale dwójka, no, ja chyba nawet ją skończyłem w odróżnieniu od jedynki, natomiast no już tak nie przypadła do gustu. Jedynka dla mnie jest...
Czyli jedynka miała bardzo dobre oceny w prasie, dwójka prawie tak samo dobre i, i trójka też ciągle powyżej tam osiemdziesięciu pięciu procent.
A jeszcze z takich ciekawostek, takich moich życiowych, można powiedzieć, to ta z dwójki, jak dwójka się zaczyna, właśnie ten taki płot, taki typowy płot tam, nie wiem, siatka, jakieś wejście do jakiegoś budynku, do domu. To przez całe moje życie, od tego momentu, jak obejrzałem Elvira, jak idę gdzieś wieczorem, to miałem i mnóstwo takich scen, że szedłem i patrzę, o, scenka jak z Elwiry. Nie wiem, bo, bo to jest bardzo typowe, był płot, za tym jakiś budynek. To taki niski.
Widzisz panią z obfitym biustem?
Nie, ale nie, no to właśnie tam nic nie ma, on jest właśnie taki tajemniczy, taki rzecz, tylko w nocy właśnie.
Elvira.
Szedłem gdzieś w nocy, przechodzę koło płotu.
Konkluzja,
Elvira dwa.
ta konkluzja, dlaczego wybraliśmy tą Elvirę. Ponieważ e, gdzieś tam lubimy tego typu gatunek mystery, przygoda i tak dalej, i tak dalej. E, jesteśmy mężczyznami, horror, tak?
No jesteśmy mężczyznami.
Czy, czy, znaczy, jesteśmy mężczyznami.
Horror, tak?
Sam horror, pan mnie wybił z rytmu. <laughs>
Przepraszam.
E, no i doszliśmy do wniosku, że większość z nas lubi te, ten gatunek typu survival horror. I dla tych, którzy nie grali, a na pewno się otarli o Resident Evil, o serię, na pewno się otarli o co jeszcze? O, e, o Silent Hill.
Silent Hill.
To, to, to oczywiście, że Elvira może dzisiaj nie, nie ma co szans z oprawą wizualną stawać w szranki, natomiast ja myślę, że fabuła i, i plus w tamtym czasie fabuła, ta wyśmienita grafika jak na tamten czas, plus odrobina wyobraźni, plus ta naprawdę fajna
Krwawa, taka poważna, to nie ma żartów.
Tak, tak, to, to dawało kupę, kupę fajnej zabawy. Ja nie, nie, nie pokuszę się, że żeśmy skończyli. Na pewno Waxwork skończyliśmy i to w większym gronie, bo w tego typu gry ja siadałem z kumplami i lubiliśmy tego typu gry kończyć razem, w więcej osób. Na zasadzie co trzy głowy to nie jedna. E, ale, ale tak. Tak najbardziej. Dzisiaj ja myślę, że, że, że można spróbować. No, może nie, nie wzdrygnie się człowiek na, na krześle, bo no chyba, żeby to w, wrzucić w W H D Load, żeby nie pozwolić na doczytywania, żeby troszeczkę szybciej się działo jakieś takie...
No i grać na słuchawkach to może wtedy.
Proszę?
I grać na słuchawkach.
I nie łamać ich.
Właśnie, nie łamać, nie łamać.
Tak na zakończenie jeszcze powiem, że to uniwersum Elwiry po, po grach zostało rozbudowane o komiksy ze stajni D C Comics, czyli tych od Supermana, Batmana. Pojawiły się też jakieś książki, gry planszowe i też był flipper taki typowy z kulą, prawda?
Był flipper.
Był, był. No.
Do gry on, on podobno całkiem nieźle sobie radził.
I on się w Polsce pojawiał, bo ja go kojarzę.
Mhm.
Tak, no ale była też symbolem właśnie takich Amery- dla Amerykanów tego Halloween. Tam było mnóstwo tych strojów, on się przybiera tam. I zresztą widać, jak się wrzuci Elwirę.
Zresztą nadal ludzie się tak utożsamiają z tą postacią.
Tak, właśnie widać. Tak, tak.
To jest ciekawe, prawda? My tu mówimy pastisz, pastisz, a
Wiecie, z kim mi się kojarzy Elvira? Z tą. Z, z, jak? Z żoną Bundy'ego.
Peggy Bundy.
Z Peggy Bundy, tak. Chyba ze względu na fryzurę.
Ale to są fryzurą, są fryzurą.
Chyba ze względu na fryzurę i
Walory też.
I dekolt.
walory. I walory.
Dobrze, dobrze pokazany był dekolt.
Dobra, słuchajcie, to...
No czekajcie, bo jeszcze nie byłbym sobą, gdybym nie wrzucił jakiejś tutaj jednej ciekawostki.
No. Hubert na koniec.
No nie wiem, czy na koniec, czy na początek, to zależy już od montażysty. <laughs> e,
Tam takie efekty specjalne może.
tak, tak. E, więc mam dwie ciekawostki, które znalazłem, a akurat było bardzo ciężkie, żeby znaleźć cokolwiek o Elwirze, więc szukałem bardziej o Cassandrze Peterson, która mnie zafascynowała, nie ukrywając. E, mówiliśmy, że ona zdobyła sławę dzięki swoim kształtom, spłycając tak po prostu, to, jest, to, to było takie bardzo, bardzo szowinistyczne.
Naraża się na seksistos, na seksistowskie ten.
Tak. Tak jest. Natomiast ona zaczynała swoją karierę tak, jak każdy z nas chciałby pewnie zacząć. Pierwszy film, gdzie jako statystka wystąpiła, to był Bond, Diamenty są wieczne. A drugi film pracowała u boku Federico Felliniego w firmie Rzym.
Dobra, słuchajcie, to będziemy kończyć nagranie. W takim razie pogadaliśmy dzisiaj o miłej pani, o, o fajnej franczyzie. Fajne gry były, filmy trochę gorsze, ale bawiliśmy się dobrze. Marek Pańczyk, Hubert Studniarek,
Dzięki, hej.
Dzięki.
Michał Labocha, Marcin Kiendra i do zobaczenia w kolejnym loadingu.
Do zobaczenia.
Dobra, możemy lecieć dalej.
E, o czym gadaliśmy?
Ten. Dla nie ten, wtajemniczony Hubert wrócił z klopa.
Nieprawda, wróciłem z rozmowy służbowej. <laughs>
Marcin zaś coś nacisnął.
Komputer od, odkrył.
O, słychać mnie?
Tak, tak, słychać.
Słychać, słychać odkurzanie.
Bo żona włączyła mikser, takie efekty specjalne.
No, bro.
No,